Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj dla Was przygotowałyśmy stylizacje związane ze zbliżającymi się świętami. Zapraszamy wszystkich do obejrzenia filmu, do subskrypcji naszego kanału Imperium Kobiecości i do polajkowania filmu. Mam na sobie kolczyki zakupione w H and M-ie. Do tego sukienka z koronką w stylu boho zakupiona w jednym z krakowskich butików chyba dwa lata temu. Do tego płaszcz zakupiony w Vero Modzie i buty z Deichmanna. Stylizacja numer dwa, stylizacja rockowa. Mam na sobie ramoneskę zakupioną w C and A. Do tego bluzka z Fontania.
Promod.
Do tego spódnica, którą Ania znalazła w, w second, second handzie za złotówkę, z Nexta za złotówkę. I do tego buty zamszowe, zielone, które podkreślają kolory bluzki.
Stylizacja numer trzy, stylizacja elegancka, ale tym razem ze spodniami. Płaszcz zakupiony został w H and M-ie. Do tego koszula zakupiona w Reserved. Ona jest długą koszulą, jest po prostu, po prostu wsadzona w spodnie, tak żeby podkreślić sylwetkę. Spodnie zakupione w Sinsayu, a do tego czarne skórzane buty. Kolejna stylizacja w wersji słonecznikowej z pięknym odcieniem żółtego koloru. Mam na sobie sweter zakupiony w H and M-ie, kardigan, koronkową koszulkę, która została zakupiona w second handzie. A do tego spódnica z kompletu Vera Lucci i buty, które już wcześniej widzieliście. A do tego wszystkiego mam bransoletkę, która była prezentem. To już wszystkie nasze propozycje na stylizacje świąteczne, wielkanocne. Jestem ciekawa, która z tych stylizacji podoba się Wam najbardziej. Zapraszamy do komentowania i do subskrypcji kanału Imperium Kobiecości, a także polajkowania. Życzymy udanych świąt wielkanocnych i udanego śmigusa dyngusa. Tak?
Może być, no.
Gotowe! Okej, teraz. Ale wieje!